Eltrox. Sieć sklepów z zabezpieczeniami.
Firma Zielona Energia już od dłuższego czasu jest z Włókniarzem. Wielu sponsorów klubu to po prostu jego kibice. W przypadku waszej firmy nie jest inaczej.
W przypadku naszej firmy nie jest inaczej. Jeden ze współwłaścicieli Zielonej Energii, pan Michał Klimczyk, jest całym sercem za Włókniarzem, jest wiernym kibicem i z całego serca kibicuje zawodnikom Włókniarza.
Od dwa tysiące dwudziestego roku jesteście sponsorem tytularnym stadionu. Można więc chyba powiedzieć, że ta współpraca z roku na rok coraz bardziej się rozwija.
Tak, każdego roku udaje nam się dokonać coraz ciekawszych inicjatyw i mam nadzieję, że w kolejnych sezonach nasza współpraca będzie kwitnąć i przyniesie piękne owoce.
Yy, Poczyniliście wiele inwestycji na stadionie. Czy ten tytuł jedynego w Polsce obiektu sportowego z fotowoltaiką nadal jest aktualny?
Z tego, co mi wiadomo, nie do końca, bo ostatnio w mediach zobaczyłem, że jeden z klubów żużlowych z Zielonej Góry zainwestował w instalację fotowoltaiczną, ale pozostaje mi się tylko cieszyć, że coraz więcej klubów i organizacji sportowych inwestuje w, w czystą energię, w zieloną energię.
Na pewno można powiedzieć, że Włókniarz jednak był pionierem w, w tej kwestii.
Jak najbardziej.
Reklamy Zielonej Energii wielokrotnie widoczne były przy okazji transmisji meczów w P G E Ekstraligi w telewizji. Sport żużlowy jest dobrym miejscem na reklamę i rozwój biznesu?
Według mnie tak, ponieważ jest to dla nas droga do edukacji kibiców Włókniarza Częstochowa i krzewienia w nich idei odnawialnych źródeł energii.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.